SpongeBob! Gdzie jesteś? Ja nie mogę, widzowie, szukam SpongeBoba, bo go po prostu nigdzie nie ma. Mam do niego taką małą sprawę i chciałem się po prostu jego spytać, gdzie on jest, ale nie ma go, nie ma go nigdzie, w jego domku nie widzę jego niku, może zaraz tam pójdziemy, ale jest za to Patryk. Patryk! Patryk! Siemanko, ej, co ty tutaj robisz?
Bzyku!
Bo znaczy, to jest głupie pytanie, co ty tutaj robisz, w sumie to jest twój dom, ale nie o to chciałem się ciebie zapytać.
Co jest? No właśnie.
Co? Gdzie jest ten? Gdzie jest SpongeBob? Gdzie jest SpongeBob? To jest moje pytanie. O co chodzi?
SpongeBob? Ej, nie wiem, gdzie może być SpongeBob, ale
No jak nie wiesz, gdzie może być SpongeBob? Jesteś jego sąsiadem, powinieneś wiedzieć.
SpongeBob... No nie mogę, nie wiem, gdzie jest SpongeBob, nie mogę powiedzieć.
No, no. Co nie mogę? Co nie mogę? No musisz mi powiedzieć, jest SpongeBob, Patryku, bo ja mam do niego sprawę.
SpongeBob...
No.
Ale jaką, co ty, bo temu przekażę najwyżej, jak go zobaczę, możesz mi powiedzieć jaką sprawę.
Co, jak to? Nie, nie, bo to jest sprawa osobista, Patryku. Ja chcę się po prostu spotkać ze SpongeBobem. Dawno go nie widziałem i wchodzę na serwer, on powinien być. On normalnie o tej porze gra sobie na tym serwerze, a dzisiaj go nie ma.
Ale SpongeBob to mój przyjaciel, ja mu powiem wszystko, jeżeli ty mi powiesz, to ja mu przekażę normalnie.
I wczoraj... No tak, no jest to twój przyjaciel, to prawda, Patryku, ale wiesz co, chciałem się dowiedzieć, jednak chciałem w cztery oczy porozmawiać ze SpongeBobem, a nie z tobą, Patryku, wiesz, po prostu to jest taka sprawa między nami, więc jakby co, ja pójdę, bo nie wiem, nie widzę jego niku tutaj w ananasie, może on robi kraboburgery. Halo, SpongeBob! Nie ma go, widzowie, szukałem na Palionowie, bo naprawdę, nie wiem, myślałem, że może go tam znajdziemy, tutaj nie widzę, ty, w ogóle jest wybite, tylnie drzwi są wybite, co to ma być, Patryk, pewnie ty tam wchodziłeś, nie? A w ogóle Patryka nie ma, dobra.
Nieprawda.
Jak to nie? Jak to nie? Nie ma drzwi tutaj w tym kraboburgerze, to na pewno twoja sprawka, coś mi się wydaje. Serio, bo kto inny mógłby wejść do kraboburgera niż jeżeli ty. Dobra, gdzie jest Patryk? Dobra, nie wiem, widzowie, ja bym wszedł tutaj do domu SpongeBoba, ponieważ, słuchajcie, to jest mega podejrzane, to jest mega dziwne, dlaczego nie ma SpongeBoba? On powinien tutaj być! SpongeBob! Gdzie jesteś? No nie widzę, może... O, jest na pewno będzie na kaktusie, czekajcie, czekajcie, na kaktusie, nie no, musi być tutaj SpongeBob na kaktusie, halo? Halo, SpongeBob? SpongeBob, gdzie ty jesteś? Ty no, nie ma nigdzie SpongeBoba! Ej, to się robi naprawdę niefajne, dobra, nie, w tej chwili Patryk ma im powiedzieć, ty... Czy Patryk, czy ja widziałem nick Patryka tutaj? Ty jest tu Patryk! Przy domu SpongeBoba! Co tam robi? Ty kurde! Patryk! Patryk, co ty dobra? Ej, nie, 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 ej, słuchaj, Patryku, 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 co?
Ej, Bzyku, tu szukałem cię.
<laughs> Co, no właśnie, jak mnie szukałeś? Czemu mnie szukałeś?
No tak sobie szedłem za tobą, żeby sobie tutaj obczaić, co robisz.
Co? Co robię? Ale no, o, Patryku, to jest moja sprawa, co ja robię. Czemu ty się stałeś taki ciekawski nagle, co? Hmm?
No bo tak chciałem też zobaczyć, co SpongeBob chciał ci przekazać.
Dobra, a powiedz mi, nie, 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 Patryku, wiesz co, to jest zbyt podejrzane, to jest zbyt dziwne. Skoro jesteś jego najlepszym kolegą, to SpongeBob na pewno powiedział ci, gdzie w takim razie on jest. Może on się gdzieś ukrył, może poszedł gdzieś na jakąś wyprawę. No nie mów mi, że słuchaj, że nie wiem, buduje sobie gdzieś indziej jakiś domek czy coś.
Nie, bo tak jak wam też mi nie powiedział, właśnie chciałem to wiedzieć, Ale nie powiedział mi nawet mi, więc no...
Nie powiedział ci nic!
Jest problem.
Nie, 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 dobra, wiesz co, Patryk? Ja muszę poszukać tutaj jakichś informacji, na pewno wydaje mi się, że SpongeBob tutaj gdzieś zostawił jakąś wiadomość. Nic ci nie napisał, Patryku! Jakiś list, cokolwiek? Nic? Zupełnie, ej, nie, wyjdź, wyjdź, co ty robisz w piecyku SpongeBoba?
Nic.
Nie, wychodź stąd w tej chwili, ej, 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 co to ma być? W ogóle, co to są za te? What? Ej, to czemu to są?
To jest tajne przejście.
Mówisz, że to tajne Naprawdę?
Tutaj podglądam SpongeBoba.
Ty, what?
Tak.
Dobra, ej, serio? Ty pokaż mi to tajne przejście. Ej, co? Pokaż. O, faktycznie, co jest? Dobra, dobra, wiesz co, nie wchodzimy tutaj, bo to jest zbyt tajne.
Tutaj jest tajna baza. Dobra, bzyku, no... SpongeBob po prostu wyjechał na wakacje.
Wyjechał na wakacje i nic ci nie powiedział, tak?
Nie wróci.
Kompletnie! Zero informacji!
Nic a nic.
No ale to czekaj, to skąd wiesz, że wyjechał na wakacje?
Bo widziałem, jakie torby miał ze sobą i po prostu wszystkie itemki zabrał i uciekł.
Na pewno, no...
Tak.
Dobra, niech ci będzie, to dużo wyjaśnia, ale to w takim razie dlaczego SpongeBob nie powiedział nam niczego, ani się z nami nie pożegnał? Może by z nami też na wakacje mógłby pójść, a przecież jest szkoła, przecież była koniec wakacji. Patryku, o czym ty mówisz? Ja nie mogę, to mi się wydaje, że coś tutaj kombinujesz, Patryk. Nie chcesz mi powiedzieć, gdzie jest SpongeBob, czy to jest prawda?
Ale...
Ty wiesz, gdzie jest SpongeBob, tylko po prostu nie chcesz mi powiedzieć. Pewnie,
Ale to nie ja nie wiem, to jest jego ten sprawy są, ja nie będę tu ingerował.
Mi się wydaje, że on po prostu, mi się wydaje, że on po prostu poleciał gdzieś na urlop, chociaż to w sumie to samo co wakacje, i nie chcesz po prostu nam powiedzieć. Robi coś, pewnie, nie wiem, szykuje się gdzieś na jakieś przyjęcie czy coś i nie chcesz nam powiedzieć, co ten SpongeBob robi, bo to jest tajemnica, prawda? Tak, coś mi się wydaje.
Wiesz co, no kurczę, no nie wiem, ja nie wiem, gdzie on poszedł, no raczej na wakacje.
Patryk, jesteś pewien? Ty, ja w ogóle, dobra.
Jestem pewien, bzyku, i bo naprawdę on miał torby ze sobą, itemki wziął wszystkie, kraboburgery zapakował do tornistra i pojechał do wakacje.
No niech ci będzie. Niech ci będzie, Patryk. Dobra, wiesz co, ja i tak poszukam tutaj jakichś informacji. Ty możesz chyba w sumie, nie wiem, jak chcesz, to możesz iść do siebie. Jak chcesz, to możesz...
Idę do siebie, bzyku, a w ogóle chyba się ściemnia, czy mi się wydaje.
Spoko. Jasne, jak... No ściemnia się, ściemnia się, a czemu?
Ściemnia się naprawdę?
Co to zmienia? No, co, zaraz będzie noc.
Dobra, ja idę do domu.
No, ale czemu, Patryk? Czemu do domu?
Bzyku, później ci wyjaśnię.
Jak to? Ej, faktycznie, ty!
Do widzenia.
Już się robi ciemność, zobaczcie, to niebo jest takie gwiazdkowe, ale ono jest ciemne, dobra, nie wiem czemu Patryk idzie w nocy, przecież on mógł ze mną tutaj poszukać różnych rzeczy. Czyli tak, Patryk nam mówi, że SpongeBob jest gdzieś na wakacjach, ale wiecie co? Ja mu nie wierzę. Ja myślę, że SpongeBob może zostawiłby... Ty, tam jest jakaś wiadomość w ogóle, może tam pójdziemy zaraz. Coś mi się wydaje, że w ogóle SpongeBob zostawił jakąś wiadomość, tylko właśnie nie wiem gdzie. Właśnie zobaczyłem tam, widzowie, w tym, jak to się nazywa, no w tej bibliotece SpongeBoba jakąś wiadomość chyba, nie wiem, czy ona jest jakaś stara, czy nowa, zaraz sobie zobaczymy to, hops. Przejdźmy sobie tędy, przejdźmy sobie tutaj. Ej, faktycznie, tam coś jest, nie no serio, ja sobie tak patrzę po kolei, zobaczmy, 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 ty, tutaj coś jest, ulala, co to jest? Ty, czemu to są trzy kropki, co to za wiadomość? Zobaczmy, zobaczmy. Sprawdź miejsce za kominkiem? Ej, zaraz, co, czy to jest ten kominek? Tutaj sprawdzaliśmy chyba. Co to jest? To jest chyba jakaś stara wiadomość, trzy kropeczki. Dobra, nieważne, zejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, co jest faktycznie za tym kominkiem. Ej, przecież my tu byliśmy. Przecież Patryk tutaj mówił, że jakaś tajna baza jest z tej strony. Co jest? Pokażcie. Jest to jakaś tajna baza? Nie ma tej tajnej bazy, pokażcie mi. <gasps> Wow, ej, jakie to jest? Co tu jest? Ej, to wygląda. Słuchajcie, to jest, my jesteśmy w środku ananasa, czyli w środku domu SpongeBoba. A tu? Ty, co to w ogóle jest? Czemu to jest przejście jakoś na górze? Jest tu coś na górze? Ty, nie ma. Aha, nie, czekajcie, tu jest piecyk. To jest jakiś kolejny, jak to się nazywa? To jest rusztowanie. Czemu to jest tyle rusztowań? Ej, nie rozumiem tego, ale bardziej mnie ciekawi. Ej, tu jest jakaś w ogóle, ulala, tu jest jakaś, nie tabliczka, tylko drabinka. Przejdźmy sobie tędy. Ała! No dostałem. Nie, nie, spokojnie. Może przejdźmy sobie tutaj. Ej, coś tu jest. Ktoś tu był. Ty! O co tu chodzi? Ej, ktoś tu, zobaczcie, widzicie, ktoś tu postawił chyba latarki, znaczy pochodnie, ale wydaje mi się... Ej, co to jest? Dobra, ja nie wiem, widzowie, zobaczmy w ogóle jeszcze, bo mnie ciekawi bardzo to rusztowanie, które leci tam tutaj na górze. Tutaj w tym sprawdź za kominkiem, no chyba za kominkiem tutaj jest, nie? Miejsce za kominkiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Uwaga, a, no nie mogę przeskoczyć. Dobra, zobaczmy, tu jest jakieś przejście, jest tu coś. Halo! Pewnie tu się SpongeBob ukrywa, nie? I nie chciał mi Patryk powiedział. Oni pewnie grają w chowanego, nie? Dobra, SpongeBob, wychodź już, dobra, znalazłem cię. Znalazłem twoją kryjówkę. Co jest? Czemu to jest jedna tabliczka? Znaczy nie tabliczka, tylko dwie wiadomości. I co tu pisze? Wiadomość Patryk? I co to jest za wiadomość tutaj? Ostrzegam was. Ej, co? Czemu? Czemu są dwie wiadomości, widzicie to? Dobra, czekajcie, przeczytajmy może Patryk najpierw wiadomość. Patryku, co jest z tobą nie tak? Co ci się dzieje? Patryku, nie możesz się tak zachowywać. To nie skończy się dobrze. Jeszcze nie jest za późno. Co jest? Nie ma tu więcej stron? Ej, nie ma. Ej, o co tutaj chodzi? Czemu to jest wiadomość zostawiona? Taka dziwna. Dobra, teraz przeczytajmy wiadomość. Ostrzegam was. Palionowiczanie, jeśli to czytacie, uważajcie na Patryka. Ostatnio dziwnie się zachowuje, szczególnie w nocy. Staje się zupełnie inną osobą. W ogóle go nie poznaję. Nie wiem, co mu jest, ale pomóżcie mu. Proszę. SpongeBob. Ej, czekajcie, czekajcie, co to są? Co to są za wiadomości? Ty, widzowie, wygląda mi na to, jakby SpongeBob nas przed czymś ostrzegał, tylko... Zaraz, zaraz, zaraz. Ja spotkałem się właśnie z Patrykiem i SpongeBob mówi w tych wiadomościach, że z Patrykiem jest coś nie tak, że trzeba mu pomóc, ale tak naprawdę, widzowie, ja nie widziałem, żeby trzeba było pomóc Patrykowi, chociaż...
To prawda, jest to troszeczkę dziwne, widzowie, że nie chciał mi powiedzieć, gdzie jest SpongeBob. On się jakby migał od tej odpowiedzi. Wydaje mi się, że Patryk wie bardzo dobrze, gdzie jest ten SpongeBob. Czy on może tego SpongeBoba, nie wiem, ukrywa? Może on przed czymś się musi kryć, ten SpongeBob? Ej, ja nie wiem. W ogóle jest noc, dobra, idziemy, chodźcie, chodźcie, widzowie. Pójdźmy może do Patryka, zapytajmy się mógł, generalnie, o co to ma znaczyć? O co mu chodzi? Czemu on jest jakiś, czemu on się jakoś dziwnie zachowuje, SpongeBob powiedział. Ej, czekajcie, podejdźmy tutaj. Czy on śpi? Patryk śpi? Czekajcie, zobaczmy, zobaczmy. Ty, Patryk? Czekajcie, ej, chwila, chwila, podejdźmy bliżej. Podejdźmy bliżej. <gasps> Ej, czekajcie! Czekajcie, widzieliście?
Alajmenes skelis keres.
<gasps> Ej, co to jest? Ej, widzicie to samo co ja? Ej, chwila! Nie, czekaj, Patryk? Patryk, chwila, chwila. Ja go tak chwileczkę widziałem. Ej, co mu jest? Co? <gasps> Co jest? Ej, chwila, co to jest? Co to ma?
Halamenes semenekis.
Nie, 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 nie! Ja uciekam! Ja stąd uciekam!
Alemenemanais parabes.
O matko! Ja cię kręcę!
Perenes.
Patryku! Co jest z nim nie tak? Ej, widzieliście go? Czekajcie, nie, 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 to jest niemożliwe. Chwila, chwila, co mu się dzieje? Czemu on jest jakiś taki... Nie wiem, on jest jakiś inny, dziwny. Chwila. O, zobaczcie, widzicie go tam? W czopku ekranu, co jest, co mu się... Dobra, nie, widzowie, wiecie co? To jest zbyt mocne, tego jest zbyt dużo. Ja nie mogę, widzieliście to? I on w ogóle jakieś dziwne rzeczy mówi, jakieś Hames Menes, co to ma być? Ej, dobra, nie rozumiem tego, widzowie, nie wiem jak wam, ale mi się to na przykład bardzo, ale to bardzo nie podoba. O matko, co się stało z tym Patrykiem? Ej, czy to dlatego, że jest noc? Bo on jakoś powiedział, że jak jest noc, to on od razu poszedł do siebie. Nie, dobra, widzowie, to jest bardzo, ale to bardzo straszne. Ja się serio boję, ja się powinienem tutaj zamurować, żelazne drzwi w tej chwili. A nie wiem, cokolwiek, cokolwiek, widzowie, to się nie skończy dobrze. Ja nie wiem, co się tak naprawdę Patrykowi dzieje, ale z Patrykiem nie jest dobrze, a dodatkowo nie ma SpongeBoba. I obawiam się, że Patryk coś o tym wie. Jeżeli taki Patryk mega zły, który teraz, bo ja nie wiem, co mu się tak naprawdę stało teraz, ale nie jest to nic dobrego, widzowie. Jeżeli ten zły Patryk teraz, który, nie wiem, widzieliście sami, że nie wygląda za dobrze, on tego SpongeBoba porwał, bo coś mu zrobił, to naprawdę, widzowie, może się to źle dla nas wszystkich skończyć. W każdym razie, widzowie, ja myślę, że to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce, subskrypcji na tym kanale, a my widzimy się już jutro na kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!